Witamy i zapraszamy na relację z przedsięwzięcia Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, jakim jest akcja Bezpieczna Zima, projektu promującego uprawianie bezpiecznej turystyki w sezonie zimowym. W programie między innymi Dekalog narciarza, czyli dziesięć przykazań, o których należy pamiętać, wybierając się na stok.
Jest to ogólny zbiór zasad, które, które powinni przestrzegać wszyscy narciarze korzystający z przygotowanych tras narciarskich.
W programie nie zabraknie też informacji, jak uratować komuś życie na stoku, czyli kilka wskazówek na temat pierwszej pomocy w górach.
Uczą młodych ludzi, jak się zachować w razie wypadku na stoku narciarskiego, kogo zawiadomić, jak ewentualnie zabezpieczyć to miejsce wypadku.
W tym odcinku powiemy także o lekcji bezpieczeństwa na wesoło, czyli quizach edukacyjnych dla dzieci i dorosłych, dzięki którym nauczymy się, jak zapobiegać wypadkom w górach.
Biorą udział w, tych, w, tych impre, w tej imprezie, w tych zabawach, w tych quizach, w konkursach.
A także w kaskach na stoku, czyli o zmianach przepisów dla najmłodszych uprawiających zimowe sporty. Zostańcie z nami.
Akcja Bezpieczna Zima jest akcją po raz trzeci organizowaną. Kierowana jest do najmłodszych, do młodzieży. Ma za zadanie przekonać młodzież, młodych narciarzy do jazdy w kaskach narciarskich, pomimo tego, że w tej chwili już, już obowiązuje nakaz ustawowy do jazdy w kaskach. My jak gdyby wyprzedzając tą ustawę już od trzeci sezon namawiamy dzieciaków, młodzież do, do jazdy w kaskach. Poprzez zabawę uczymy bezpiecznego zachowania się na stoku, podstawowych zasad udzielania pomocy, no i takiego współżycia ogólnego na stokach narciarskich.
Kiedyś, kiedy próbowałem z rampy sto osiemdziesiąt zrobić, to wylądowałem na głowie przez to.
Jaką maksymalną jechałaś?
Miałeś wtedy kask na głowie?
Miałem. I właśnie mnie chyba uratował, tak mi się wydaje.
Czy, ale jak się to mierzy? Jest jakiś specjalny miernik prędkości?
Dzieci również powinny jeździć w kaskach, żeby się im nic nie stało, bo ludzie z góry nie patrzą na nas, jak, kiedy jadą, oni patrzą przed siebie.
Nie wiadomo. No to jak już tak się najeździsz na tym, powiedz mi jeszcze do takiego szykany, jest taki mit, taka plotka, że podobno za...
Staramy się ustalić, co się stało. Czy ta osoba ma złamaną nogę, rękę, to też jest bardzo istotne.
Ratownicy górscy propagują numer ratunkowy w górach sześćset jeden sto trzysta, demonstrują akcję udzielania pierwszej pomocy na stoku, co jest bardzo istotne.
A nasz instruktor w pięknym szaliku, słuchaj, ile masz tam osób już zapisanych?
Pokazują takie pierwsze podstawowe zasady, uczą młodych ludzi, jak się zachować w razie wypadku na stoku narciarskiego, kogo zawiadomić, jak ewentualnie zabezpieczyć to miejsce wypadku.
Drodzy Państwo, szybko się decydujemy, szybko się decydujemy. Slalom Taurona oczywiście już niebawem będzie ruszał. Proszę mnie słuchać, kiedy, co i jak. E, tutaj wiesz, ręka do góry i namawiamy wszystkie fajne dziewczyny, żeby startowały oczywiście w twoim slalomie Taurona.
No myślę, że to jest fajna impreza i, i, i dużo daje, dużo uczy tych młodych narciarzy.
Widzę, że, że firma Tauron bardzo
Jak możemy pomóc? Przede wszystkim musimy zabezpieczyć miejsce wypadku i bardzo ważne jest po to, żeby na, na taką osobą się pochylić, podejść do niej, zapytać, co się stało.
Jesteś zadowolona? Aha, no to pięknie, ale to powiem ci szczerze, że i tak ci bardzo serdecznie gratulujemy i takich sukcesów w sporcie e, ci życzę ja i oczywiście Tauron Polska Energia.
Jeżeli widzimy, że osoba się wywróciła lub leży, podjeżdżamy się, podjeżdżamy do niej, pytamy, co się stało. Często bywa tak, że ta osoba się podniesie, pozbiera się, prawda?
Miłej, e, Maju, bardzo miłej zabawy ci życzę do końca dnia tutaj, a my będziemy do piętnastej, jakbyś chciała nas jeszcze odwiedzić.
Bo nic się nie stało, ale, ale jest to bardzo ważne, bo może się okazać, że taka osoba ma jakiś uraz ręki, nogi.
Zapraszamy cię do środka. Po szybkiej jeździe na nartach na pufie możesz sobie odpocząć, napić się gorącej czekolady.
Wtedy musimy wezwać pomoc. To jest bardzo ważne.
Dzięki serdeczne za zaangażowanie, za energię, za uśmiech i oczywiście zadbane o ćwiczenia do katalogu ćwiczeń rozgrzewkowych Taurona, w tym ćwiczenie ulubione.
Oczywiście yy, bardzo ważnym naszym zadaniem jest zabezpieczenie miejsca wypadku. Wbijamy narty powyżej miejsca wypadku, skrzyżowane, skrzyżowane nad, nad tym miejscem wypadku, żeby yy, narciarze jadący z góry yy, mogli to zauważyć odpowiednio wcześniej, zwolnić, zatrzymać się.
O! Tyczki Tauronki, a gdzie dochodziliście?
Zakładamy na nią taką swoją kurtkę, zapewniamy jej komfort termiczny.
Halo, halo, spod namiotu Taurona.
I bardzo ważne, co robimy dla takiej osoby, wzywamy pomoc. Na numery sześćset jeden sto trzysta oraz dziewięć osiem pięć.
Jest, jest tutaj taki już troszeczkę starszy. Cztery. Raz, dwa.
Dekalog narciarski jest to ogólny zbiór zasad, które, które powinni przestrzegać wszyscy narciarze korzystający z przygotowanych tras narciarskich, zamkniętych terenów narciarskich.
Bohaterem została Maja. No to uwaga, Maja, robimy ćwiczenia pięć razy w jedną, pięć razy w drugą. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Mówi się, że to jest dekalog. Te dziesięć, te dziesięć, dziesięć przykazań jest naciągane, w zasadzie obowiązuje pięć takich głównych zasad.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Przede wszystkim pierwsza zasada to jest to, że nie jesteśmy na stoku sami. Musimy uważać na inne osoby, na Musimy jeździć w ten sposób jeździć na nartach, aby nie dochodziło do wypadków.
Zamilkłem na chwilę. To jest piękne ćwiczenie, moje
Musimy na te osoby uważać, na, in, na innych użytkowników. Drugą taką ważną zasadą jest panowanie nad prędkością. Prędkość, podobnie jak na drodze, musimy dostosować do trzech w zasadzie warunków, do swoich umiejętności, pogody i sytuacji na drodze. Oczywiście je, je, czujemy, jeździmy z taką prędkością, na jaką pozwalają nam warunki. Jeżeli są, jeżeli jest, jest zachmurzenie, jest nierówna trasa, jeździmy, jeździmy wolniej. Wiadomo, że jeżeli y, jesteśmy zmęczeni, też, też powinniśmy uważać, powinniśmy jeździć troszkę wolniej, aby nie dochodziło właśnie do wypadków. Następnie jest, na, na, następną, następną zasadą, taką bardzo ważną, jest y, wybór kierunku jazdy.
Bezpieczna zima!